Chciałbym zrobić special na dziesięć subskrypcji. Tutaj to jest bardziej film do słuchania niż do oglądania, więc no tej nie warto, tej nie ten. Tutaj to nie obchodzi bardziej, co tutaj leci. W związku ze specialem chciałbym nagrać odcinek dlaczego, dlaczego w ogóle nagrywam, po co mi to, jak i tej tak ten, jaki jest mój cel, po co to robię. Mój główny cel to jest, żeby zostać Supercell Creatorem, a to jest, jak wiecie, sto subskrypcji. Kolejny special będzie na dwadzieścia pięć subskrypcji. Więc uważajcie, bo to warto zasubskrybować. Zasubskrybujcie również Kozaka trzy trzy siedem oraz moje drugie konto Muzykę Limonki, gdzie po prostu puszczam muzykę. I się bawię w D J-a. Uuu. A więc następne pytanie było, czy zamierzam przestać nagrywać? Nie. Myślę, że będę najczęściej właśnie nagrywał. Najczęściej będę nagrywał z Brawl Stars. Chociaż zdarzą się też z innych gier.
A będzie Geometry Dasha?
Z Geometry Dasha możliwe, że będzie. Ale głównie tutaj mój cel to jest... Tutaj mój wspólnik.
Hejo!
Yy, jego twarz pokażemy w następnym specialu. Mo
A kto ci tak pozwolił?
ja. Yy, moją twarz pokazujemy na sto subskrypcji i to będzie największy special, w którym będę pierwszego skina rozdawał. Warto. W Brawl Stars będę skiny rozdawał. Przepraszam za takie długie ten. Głównie chciałbym, żebyście mnie zasubskrybowali. Jeśli nie chcecie, to nie musicie. Również rozumiem, jeśli powiedzmy oglądacie scenę na YouTube, a powiedzmy nie macie konta, bo ja tak kiedyś miałem. Ja zawsze chciałem nagrywać z Brawl Stars, zawsze udawałem, że mam kanały i teraz nagle tak, nagrywam. Naprawdę chciałbym, żebyście mnie zasubskrybowali. Dajcie również łapeczkę pod filmem, pod innymi filmami. Najważniejsze,
Są rzeczy ważniejsze i ważniejsze. Są rzeczy ważne i ważniejsze.
mój brat niedługo zacznie nagrywać.
No, mam zamiar.
Tutaj yy, usłyszymy zaraz głos mojego brata.
A nie żartuję. Siemano!
No, to jest mój brat, mój wspólnik, który mi pomaga w większości filmów.
W większości każdej.
W żadnym tak naprawdę.
Nie, w antystresie ci pomagałem.
No w antystresie mi pomagał.
Byłem twoim narratorem.
Z jego twarz pokazujemy w specialu na dwadzieścia pięć subów.
Nie, szybciej, dzisiaj.
Dzisiaj. Więc jeszcze dzisiaj wpadnie filmik. W sumie na, na ins- dzisiaj specjalnie Instagrama założę i na Instagramie to wpuszczę.
Specjal na dziesięć subów dwa zero. Tak widzowie, taki wielkie to normalnie na kanale tego pana Limonki.
No. Co do limonki, się pewnie też zastanawiacie, czemu taki nick. Otóż chodzi o zwierzaczka.
Świnka morskie naszej, świnka morską naszej cioci.
Nienawidzę cię.
Tak, my nie jesteśmy dorośli, my nie jesteśmy pełnoletni.
Jesteśmy pełnoletni, Filip. Pokaż się tutaj. No. Mój wspólnik tak tylko zażartował. Waszym zadaniem jest napisać w komentarzu, o jakie zwierzątko chodzi. Jeśli dobrze zgadniecie, to postaram się zalajkować ten komentarz. Może to wam nic nie da. Dzisiaj sobie również założę konto. I te konto będzie po to, żeby mieć was tutaj w znajomych. Was, moich subskrybentów. A więc pod każdym...
Nie warto subskrybować.
Warto subskrybować. Pod każdym od...
Subskrybery.
Pod każdym odcinkiem pod każdym odcinkiem będziemy będę dodawał losowego losową osobę, która zostawi komentarz lub zasubskrybuje. No, więc jak już mówiłem, twarz pokazuje nas to mój brat tutaj pije Pepsi.
Pyszna Pepsi!
Mój brat jest akustik.
Nie, robię test smaku, wyzwanie smaku.
To jakbyście pytali, to co to, to co tutaj leci, to jest po prostu Brawl T V. Piszcie, czy mam wbijać mityka w rankedach. Czy mam robić coś zupełnie innego.
Widzowie, zagrajcie kiedyś w kontrę.
Mm, to wszystko. Chyba. Do zobaczenia następnym razem.
Czyli w następnym filmie, który się dzisiaj pokaże, czyli...
W następnym filmie, czyli się dzi- który się dzi- dzisiaj pokaże, że z...
I to będzie specjal dwa zero.
będzie special wersja dwa zero, w którym pokazujemy twarz mojego brata. Mój brat jednak stwierdził, że on chce pokazać twarz dzisiaj. Oraz niedługo też chyba stworzę trzeci kanał, na którym będę wysyłał filmy.
O Brawlu.
Nie, żartuję. Na trzecim kanale będziemy... Dokładnie tak. Nie będzie trzeciego kanału. Chciałbym wam również podziękować, bo gdyby was tutaj nie było, gdyby nie było mojego kolegi, to bym nie nagrywał na YouTube. To wszystko. Pa!